Tlenek wapnia, tak? Glinu, ołowiu. Czyli jest tlenek jaki w pierwiastku?
Lepiej nie, lepiej nie. Nie możesz.
Magnez, wapń, ołów. Coś takiego? Temat stanu skupienia tlenków metali.
W październiku 2019 roku w naszym liceum odbyło się oficjalne otwarcie pracowni chemicznej. Pracownia wyposażona jest w 16 miejsc do indywidualnych doświadczeń chemicznych. Do dyspozycji nauczyciela i uczniów są także dygestorium chemiczne, stół demonstracyjny, zestaw odczynników chemicznych, tablice chemiczne oraz liczne pomoce dydaktyczne.
Tak samo z tlenkiem węgla, prawda? Czyli są to tlenki niemetali, to będą przeważnie będzie postać gazowa, czyli będzie trzeba otrzymać w wyniku reakcji spalania.
Posiadanie tak nowoczesnej bazy dydaktycznej pozwala na nauczanie chemii w sposób atrakcyjny i bliższy uczniowi. Jednocześnie umożliwia lepsze przygotowanie do egzaminu maturalnego i studiów wyższych.
Dodamy trochę wody z tryskawki.
Umiejętność planowania i opisywania eksperymentów jest bowiem niezbędnym elementem wiedzy chemicznej.
To można sobie tam odłożyć i tak, dolejemy wodę. Dobrze, tak wstrząśniemy, ale tak tylko tak zamieszamy. Może być troszkę tak odważniej. Dobrze. I Kinga, poproszę, żebyś wkropiła
A to mi nie wybuchnie w ręku?
fenoloftaleinę. No dobra. Dobrze, możesz to postawić i zaraz jeszcze dołożymy jedną kropelkę, dobrze? Jeszcze kropelkę fenoloftaleiny, tak żeby nam...
Tak się bałam, że to mi w ręku wybuchnie czy coś.
Nie, no. Dobrze. Dobrze, co się zrobiło? To był tlenek wapnia. Co w takim razie możemy powiedzieć na temat tego tlenku wapnia? Także nie jest zasadą, tylko ma charakter zasadowy. A jaka tutaj reakcja zaszła? Mieliśmy tlenek wapnia, który był, prawda, w takiej postaci stałej. Dolaliśmy, dziewczyny, co było dolane?
To.
Nie, wcześniej, no na pewno tyle jeszcze nie było. Woda, prawda? Była dodana woda, czyli co powstało? Skoro nam się zabarwiło na kolor malinowy, to co powstało? Był charakter chemiczny, a nie, nie był, dobra, nie tak. Powstał na pewno związek o charakterze zasadowym, prawda? I w wyniku reakcji tlenku metalu z wodą, skoro się zabarwiło na kolor malinowy, to mamy zasadę. Dobra, dziewczyny, dodajemy sobie do jakiejś innej próbóweczki, na przykład może być ten czarny, stąd możemy sobie taką
Możliwość samodzielnego wykonywania doświadczeń wpływa nie tylko na pogłębienie wiedzy, ale także zwiększa atrakcyjność zajęć. Każdy uczeń ma możliwość poznania tajników i ciekawostek chemicznych.
Poza tym tak dobrze wyposażona pracownia uatrakcyjnia również ofertę zajęć pozalekcyjnych, które dają możliwość szerszego poznania nauki, jaką jest chemia. Ta pracownia to nie tylko chluba naszego liceum, ale na pewno spełnienie marzeń nauczyciela i niejednego ucznia.
Dobrze, co tutaj się dzieje? Popatrzcie, z tym tlenkiem miedzi. Widać? Znaczy czarny on był, ale jak pomieszamy, to co się dzieje? Prawda? Opada nam na dno, jest zasadowy. A co to oznacza w ogóle, że jeśli ten tlenek opadł na dół? Najmniej zabarwił nam zasadowy, to się generalnie złożyć, czyli tutaj nie mogło nam się zabarwić na kolor.